I przechodzimy sobie do pomiaru grubości powłoki lakierniczej, tak jak wspominałem. To jest jedynie, zawsze powtarzam, dodatek do całej dokumentacji, którą umieszczam na stronie. Posiadam również zawsze raport rzeczoznawcy, gdzie tam jest odnotowana grubość powłoki. To jest jedynie dodatek. Ostatnio ktoś napisał na YouTubie, że przykładam w niektórych miejscach. Jeżeli ktoś by sobie życzył grubość na więcej ilości miejsc, nie ma problemu, to już będę wysyłał wiadomości prywatnej, ponieważ zajęłoby to zbyt wiele czasu. Natomiast, tak jak wspominałem, zanim kupię samochód, zawsze jest raport rzeczoznawcy i tam grubość powłoki zawsze jest również odnotowana. To jest po prostu dodatek, żeby ktoś sobie zobaczył na żywo, jaka jest grubość powłoki. Jeżeli miałbym wykonać pomiar we wnękach pojazdu lub w innych miejscach, nie ma problemu. Tak jak wspominałem, mogę podesłać to w wiadomości prywatnej. Czyli tak wszystko mamy w oryginale. I tak jak mówiłem, samochód nie uczestniczył w żadnym wypadku. I tak to się wszystko prezentuje. Jeżeli byłyby jakiekolwiek dodatkowe pytania, proszę śmiało dzwonić, pisać i będę starał się odpowiedzieć. Jeszcze jedno ujęcie wokół. I mam nadzieję do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie.